Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W serii trzy o oznaczeniu dwadzieścia D w wersji Gran Turismo z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam. Oznaczenie dwadzieścia D, czyli pod maską mamy silnik diesla o pojemności dwóch litrów, sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, ośmiostopniowa automatyczna skrzynia biegów oraz stały napęd na cztery koła X-Drive. Samochód jest w kolorze czarnym, a kod lakieru to czterysta siedemdziesiąt pięć Black Sapphire. Samochód wyposażony jest w pakiet stylistyczny Luxury Line, nadający mu elegancji, reflektory w technologii L E D, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamera cofania, srebrne aluminiowe felgi w rozmiarze osiemnastu cali, funkcja dostępu komfortowego pozwalająca nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez złapanie za klamkę, nagłośnienie hi-fi, asystent martwego pola w lusterku, elektrycznie składane lusterka, wewnątrz tapicerka skórzana w kolorze koniakowym. Wejdźmy do środka. Cyfrowe zegary i przebieg naszego samochodu to zaledwie czternaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć kilometrów. Aktywny tempomat, duża nawigacja Professional, sterowana albo za pomocą dotyku, albo klasycznie za pomocą pokrętła iDrive. Oprócz kamery wstecznej mamy tutaj również dwie kamery boczne, umieszczone na zderzaku, a raczej na bocznej stronie zderzaka z przodu. Dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, podgrzewane fotele z przodu. Zegary cyfrowe. Ponadto mamy tutaj również czytanie znaków. Widok zza kierownicy. Mimo bezramkowych szyb, wyciszenie samochodu jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Dzieje to, a to jest
Z tyłu natomiast mamy wyprowadzony nawiew powietrza, niżej gniazdo dwunastowoltowe oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie, a tak przedstawia się ogromna powierzchnia bagażowa B M W serii trzy Gran Turismo. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.